Cześć, siemanko, witam was serdecznie na filmiku Vlogi Hanysa na kanale. Także zapraszam na nowy filmik, przyszedł czas, Hanys leci na urlop. Noga już mi się goi po leku, mam ją we szynie. Jeszcze całkiem na nią nadepnąć nie umiem, jak więzadła, zerwane więzadła. Ale się goi, biera zastrzyki, tablety. Także się goi po leku. Także zapraszam na filmik i lecimy. Tak, i Hanys już w busie, także jada busem 58 prosto na lotnisko. Także zaraz tam bydymy, dojeżdżam już. Pogoda elegancko we Frankfurcie. Ciepełko 22 stopnie. Także obocymy, jako będzie pogoda w Turcji. Także jadymy duś. Tak, i dojechałem już na lotnisko, także jeżdżę na terminalu 1, muszę przejechać na dwójka, bo stamtąd mam odlot. Tak wygląda na jedynce na terminalu. Tak, i przejeżdżam z pierwszego terminalu na dwójka. Tak sam widać, jak widzicie, muszę jechać taką kolejką jadasę. Tu przy okazji pokazałem lotnisko na Frankfurcie, jak wyglądało od środka. Pogoda, jak widzicie, elegancko, słonecznie. Aż szkoda stąd odjeżdżać. Tam widzicie, w szybie się odbija ten cug, co jada nim. Tak, jadymy, jadymy. Dzisiaj piątek, 19. Hanys na święta wybrał się na urlop, moja frela ma Geburstag, także jada ino z Geburstagu. To jest Geschenk od Hanysa do frele i od mojego Karlusa. No, także jadymy się bawić i gościć. Trochę inne święta niż co roku, ale co zrobimy? Tak, i Hanys już po odprawie, także tasia już oddano, bilety już mi dali wydrukowane, także mam jeszcze godzina czasu na odlot samolotu, także idę coś przekąsić do McDonalda, dzisiaj jakiegoś paskuda zjemy. No, także lecimy coś przekąsić, nie? Tak, i Hanys już pojadł se w McDonaldzie, także zjadł jakiegoś fast fooda. Jeżek sam przy okazji przy McDonaldzie pokazał na lotnisku taki plac zabaw sam mają karlusy, jak czekają na samolot, także mogą tutaj się w tym czasie pobawić trochę. Sam takie fajne drzewa mają. Wszystko na lotnisku w Frankfurcie.
<laughs> Co ty to kryńcisz?
Ja.
<laughs> A jŏ akurat fotka wciepuja na feja, na Insta. Także zaprŏszōm wŏs tyż na Facebooka Hanys Oberschlesien, choć już je 5000 znajōmych tam mōm, także zaprŏszōm wŏs na Gotuj z Hanys Oberschlesien na fanpage'u, na Instagram hanys Oberschlesien, a już możecie ôbŏczyć fotka, co wciepłech na Facebooka. Nawet stołek mi sam pasuje, idzie sie fajnie ôprzić, noga se moga wyprostować na lotnisku. Akurat cekōm na tym. Elegancko, wysoko, także niy rwie mie nic. Także je dobrze. Lecymy dalij, hej. Tak, i dotarłech autobusym już na lotnisko, prosto pod samolot, sam je Hanysa samolot. Także walymy do środka i lecymy, niy?
Tak, i Hanys już we samolocie, także siedza se z przodu przi ôknie mi cylło, także pokŏżã wōm, jak bydymy startować zarŏ. Ô. Trocha już wieczōr, miołech wylatywać 18:40, ale wylatuja 20 chyba 30, czy wiela tam mōmy, coś koło tego, bo wszystko sie poprzesuwało, linie im sie poprzesuwały, startōw samolotu. Także leca trocha później, ale co sie ôdwlecze, to niy uciecze. <laughs> Tak wyglōndŏ w samolocie.
Ich schwitze. Baba. Baba.
A my już czekōmy na start samolotu. Tak, i Hanys wylōndowoł we Antalii. Wjechołech na niymiecki paszport, na niymiecki dowōd, także dostołech ino takõ biołõ kartka. Je sam ze mnōm Karlus ôd szwagierki, także musieli my wiza jeszcze wykupić. 25 euro za ôsoba na polski paszport, abo na dowōd raczyj niy, bo z Polski jak lecōm, to muszōm na paszport lecieć. Także 25 euro. Ci, co na niymieckie paszporty, wlatujōm za darmo. A tak wyglōndŏ lotnisko w Turcji. Tak, i Hanys już dotarł, już je na miejscu, jeżech w hotelu Royal Holiday Palace. Także leca do środka, ôbŏczymy, jak wyglōndŏ w środku, niy?
I klucz do izby ôdebrany, 1900. Pokŏżã wōm jeszcze, jak wyglōndŏ sam w środku tyn hotel. Niy mogã za fest pokŏzać, bo tam idzie moja familijŏ, <laughs> a niy chcōm sie na razie pokazywać. Tak. I bydzie okej, niy? Myślã, urlop bydzie wypasiōny. Tak, jeszcze wōm pokŏżã cimer, jak wyglōndŏ. I na dzisiej kōńczymy wideo Hanysa. <laughs> Sam aufcugi. Tak, i Hanys już przed cimrym, 1918 cimer. Także wbijōm do środka. Takie drzwi eleganckie wszystko. O, już sie karta wciepuje. O, wszystko sie świeci. Luks. Tak. Tak wyglōndŏ izba na dole. Widzã ustymp. I co, idymy do gōry, niy? O, i tu łoże małżyńskie. <laughs> Tu bydã jŏ społ ze frelōm, karlusy na dole. Jednak. Tu je nastympny ustymp. Mamy ustymp. Tu je takŏ wanna. Także powiym wōm, bardzo mi sie podobŏ. Tak, i izba żech wōm już pokŏzoł, także zaprŏszōm wŏs do subskrybowaniŏ kanału, klikniyńciŏ dzwōneczka, by być na bieżōnco ze filmikami na kanale Vlogi Hanysa. Także zaprŏszōm wszyskich i widzymy sie w nastympnych filmikach. Jŏ lecã sie terŏ ino kōmpnōńć i legōm sie, bo już je trocha słaby. Także zaprŏszōm na nowe filmiki. Tyż zrobiã jakigoś live'a, bo jeszcze niy robiōł w sumie live'a, żeby ôbejrzeć, jak to je na live'ie. Także bōńdźcie czujni, a na pewno sie cylnymy na YouTubie. Także zaprŏszōm wŏs. Pozdrŏwiōm serdecznie i do nastympnego filmiku. Trzimejcie sie. Nara, hej.